Dzień dobry. Kupiliśmy kostkę. Dzisiaj pokażemy Wam etap z układania paneli i jak my sobie z tym poradziliśmy. Rozpoczynamy od usunięcia wszystkich pozostałych taśm dylatacyjnych oraz od dokładnego posprzątania wszystkich płyt z ogrzewaniem podłogowym. Pierwsze przymiarki. Tutaj Maciek na-, na-, nanosił wymiary, zaznaczał sobie panele tak, aby docinać co jedna trzecia. Także działamy sobie. Rozwijamy podkład. Podkład był dedykowany i zakupiony w firmie od ogrzewania podłogowego. Także jest to produkt rekomendowany przez firmę Sander Systems. Tutaj wszy-, podkłady razem ze sobą sklejane są taśmą aluminiową, tak aby nic się nie przesuwało, ale też żeby była ta izolacja porządna. I już pierwsze panele na ziemi. Tutaj Maciek podpina pierwszy docinek na jedną trzecią długości panela i sprawdzamy, jak to będzie wszystko pięknie wyglądało. Kolejne docinki, już formalność. Tak się prezentuje podkład wraz z pierwszymi ułożonymi panelami.
Pięknie, Maćku, pięknie. Idziesz jak burza.
I przechodzimy sobie do kolejnego pokoju. Jest to nasze największe pomieszczenie na dole. Także tutaj troszeczkę tego układania było. Jak widać, wszystkie skrawki muszą być też dopasowane. Przy układaniu paneli trzeba było zwrócić szczególną uwagę na to, aby wszystko równo się wpinało, żeby nigdzie nic nie prężyło, tak aby te pióra ładnie wskakiwały i nic się nie wyłamywało. Co istotne, jak możecie zauważyć, łączenia podkładów są prostopadłe do kierunku układania paneli. I nie było to takie raz za razem. Podejmowanych było tyle prób, ile było potrzebnych, żeby wszystko dobrze siadło.
Czasem warto było sobie podobijać gdzieniegdzie, ale oczywiście ważne było zwracanie uwagi na wszystkie rogi paneli, ponieważ zdarzały się w paczce elementy uszkodzone i niestety jak nie zwrócicie na to uwagi od razu, to może być konieczne rozbieranie pod-, połowy podłogi, żeby wymienić ten jeden panel. Tak to się prezentuje po położeniu na całej powierzchni. Oczywiście przy zachowaniu dylatacji od ściany. I czas na listwy przypodłogowe. Docinki. Tutaj Maciek docinał sobie brzeszczotem, bo po prostu tak było mu wygodnie. I to, za co lubimy karton gipsy, czyli wkręt i od razu wszystko można sobie przykręcić.
Ty przeszkadzasz to
Dolne elementy listew przykręcone do karton gipsu, tak aby nic się nie ruszało i żeby było to stabilne. I kolejna listwa trafia na miejsce. Co istotne, nie było to takie proste przy łączeniach tych listew, ponieważ nie zawsze wszystko chciało od razu wskoczyć, tak jak to powinno wyglądać. Było potrzebnych naprawdę wiele prób czasami, żeby ta listwa dobrze się spasowała, żeby nigdzie nic nie wyskakiwało. Także warto uzbroić się w odrobinę cierpliwości.
Czy to nam nie pasuje?
A tak już pokój zrobiony na gotowo z listwami przypodłogowymi. Jest bosko. Dzięki za dziś i do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku. Zapraszam do subskrypcji.